Siemanko widzowie, dzisiaj pogadamy sobie o questie War Against the Hive, czyli tak zwany UL. Pokażę wam wszystkie taski, które się tutaj wykonuje i powiem, jakie są korzyści z wykonywania tego questa. Generalnie o co chodzi? Jest tutaj mnóstwo do achievementów do zdobycia. Jeżeli ktoś jest jakimś zbieraczem achievementów, to no sporo tutaj tego będzie. Za każdą misję, jest tutaj 6 misji, dostajemy 3 achievementy. Tutaj mam pozaczynane te misje. Przy zaczynaniu misji u Oracle dostajemy przedmioty potrzebne do ich wykonania. Jeżeli te przedmioty nam się gdzieś zgubią, piszemy trade, możemy je sobie kupić. Ja już mam wszystkie w backpacku. Generalnie ja wykonuję tutaj 3 taski i pokażę wam właśnie najszybszy sposób, jak tutaj wbić punkty i po co są w ogóle te punkty. Generalnie Hive składa się z takiego powiedzmy terenu surface'u, z dwóch jakby stref, dwóch wież. Wrzucę wam zdjęcie z Tibiopedii, pokażę wam je. O, tutaj widzimy troszkę ładniej pokazane, podzielone strefy. Cały Hive składa się z trzech stage'y. Pierwszy stage to jest taki, gdzie tutaj brama jest zamknięta i możemy chodzić tylko po powierzchni, no i robić te taski, które właśnie teraz wam pokażę. Są tak naprawdę dostępne 4 taski na stage'u pierwszym, potem na stage'u drugim odblokowują się kolejne dwa i dodatkowo odblokowuje się ta prawa strona, prawa wieża różowa. Możemy po oddaniu 50 punktów udać się za bariery, które są tutaj oznaczone tymi zielonymi strefami. Dodatkowo te zielone punkciki tutaj to takie mono, jak to się nazywało? Insectoid cele. I po kliknięciu na nie zbieramy jajka. Z tych jajek możemy uzyskać bardzo rzadko, ale można uzyskać koniczynkę. Ja kiedyś użyłem ponad 300 i miałem tylko jedną, więc no jak ktoś ma farta, to i za pierwszym razem kliknie i ją wylosuje. Po co jest ta koniczynka? Ta koniczynka służy do oswojenia biedronki. Biedronki pojawiają się na powierzchni przy stage'u trzecim. Jeżeli jest stage trzeci, to również mamy dostęp do tej lewej strony, więc polecam odbierać jakby dostęp za te bariery i zbieranie jajek dopiero jak jest stage trzeci, bo można to zrobić na stage'u drugim, ale to się nie opłaca. Wtedy tracimy 50 punktów, no i tak naprawdę nie możemy dostać się do podziemi, a podziemia są bardzo fajne. Zaraz wam przebiegnę się jeszcze, bo przed SS-em tutaj wpadłem na chwilę zobaczyć, czy są jakieś bossy. Respią się też pozostałe jakby odpowiedniki wszystkich mobków, które tam występują, tylko w takiej wzmocnionej wersji. Z nich lecą gojmasy. No i też te jajka, z których się uzyskuje koniczynkę. Gojmasy są potrzebne po to, aby uzyskać War Expa, a War Exp jest potrzebny do Insectoid Outfitu. 300 punktów potrzebujemy zebrać albo poprzez używanie dungballi, które lecą z bossów, albo poprzez wykonywanie misji. Za wszystkie cztery te pierwsze na stage'u pierwszym taski dostałem po jednym War Expie, potrzebnym właśnie do outfitów i addonów, po jednym Favor Expie i po 1000 punktów doświadczenia. Przy każdym wykonywaniu tasków dostajemy achievementa za wykonanie 10, 50 i 100. Więc tak naprawdę z samych tych misji, bo na stage'u drugim są również dwie misje, możemy dostać w sumie 18 achievementów. I dodatkowo jeszcze achievement dostajemy za zrobienie całego outfitu. Outfit i addony możemy uzyskać tylko na stage'u trzecim. Wtedy udajemy się na najwyższe piętro i tam mamy taką kurtynę, przez którą przechodzimy i tam odbieramy sobie te dodatki. Dobra, teraz wam pokażę metodę, jak robić tak naprawdę najszybciej te wszystkie punkty, ponieważ 50 punktów jest potrzebne do wbicia się za te bariery. Żeby dowiedzieć się, jaki jest stage, to piszemy do tego oracle high status, no i on nam daje znać, że o, wszystkie jakby zabezpieczenia upadły, wszystkie struktury są otwarte. To oznacza, że jest trzeci stage. Dodatkowo jeszcze można się zorientować w ten sposób, bez pisania, że respią się na powierzchni właśnie biedroneczki. Takie biedroneczki właśnie można złapać poprzez używanie czterolistnej koniczynki na biedronce. Aktualnie koniczynka jest w okolicach 17 kk na harmonii warta, także jest to dość cenny przedmiot. No ale my skupiamy się już na taskach. Polecam sobie na action barze dodać 3 itemki potrzebne do 3 misji. Zresztą zobaczcie, ja też wykonuję tylko te misje tak naprawdę. Anten Blinding, czyli trzeba na 8 anten kliknąć tym czymś. <laughs> Potem na porach używamy tego zielonego itemku i jest jeszcze Hive Digestion. To ten czerwony itemek używamy na takich mobkach, które się respią, ale to zaraz tam dobiegnę, to wam pokażę. Dodatkowo fajną misją jest zabijanie kolosów, bo za te dwie misje dostajemy po 2 punkty, a nie po jeden, więc szybciej można zebrać te dostępowe punkty, no i na odpowiednio też 600 punktów ponad wbiłem na outfit, jeszcze 400 mi brakuje do fulla. To jest spoko misja. Tego cheating dissolving nigdy nie robiłem, jak widzicie, zrobię dla was dzisiaj to pierwszy raz i jedyny chyba, bo nie wiem, chyba to jest najdłuższa misja, jakaś taka najmniej wygodna, bo tak to przy zbieraniu jajek to sobie zawsze robię te kolosy i się nabijają. 9 sztuk kolosów. Tutaj mamy te pore stuffing 7. To jest właśnie te dissolving cheating, którego nie robiłem, to trzeba używać tych wialek na crawlerach, potem coś tam zagrać na bębenku. No zrobimy tą misję, ale to pierwszy raz będę robił. Dobra, no nie ma co przedłużać. Lecimy i ja ogólnie polecam właśnie zrobić sobie hotkeje, pododawać te itemy na action bara i dodatkowo takie 3, albo tak naprawdę w zasadzie to 4 wiadomości.
Możecie sobie napisać na action barze hide disable, obok yes, hide blind yes i hide digestion yes. Przez co po oddaniu misji od razu będziecie mogli sobie klikać na ten action bar i no jest to po prostu szybsze. Dodatkowo ja sobie zaznaczyłem na pierwszej antenie, no i też wam polecam to zrobić, bo na mapkach ściągniętych, nawet jak to macie ściągnięte, to nie będzie to pozaznaczane wszystko. Ja sobie zawsze robię to w ten sposób, że zaczynam misję, tutaj sobie jakby numer 1 ustawiam, no i dodatkowo jeszcze pozaznaczane są anteny, jest ich ponad 8, 9 albo 10 jest ich, no nieistotne. Generalnie możecie sobie wybierać, które chcecie anteny jakby zaliczać. Klikamy prawym, używamy tego powdera i nam się tak pojawia animacja. Tutaj na porę używamy tego zielonego, znika, on co mniej więcej 2 minuty się pojawia z powrotem. No i taki powiedzmy rundkę ja już sobie, to co teraz widzicie, to jest moja taka standardowa runda, którą zawsze robię i mniej więcej to wychodzi najszybciej. Można sobie jeszcze, o pyk, wbić do bestiary, bo najdłużej się wbijają te właśnie biedroneczki, trzeba ich 1000. Tutaj praktycznie wszystkich mobów trzeba po 1000. Ewentualnie na dole jeszcze są te hive overseery, no to to jest najcięższy potwór do wbicia. Tutaj sobie idziemy na misję kolejną na dół i otwieramy bottle listę. Na floor blobach używamy tego czerwonego itemka. Jeżeli się nie pojawiają mobki, to wychodzimy no dosłownie parę sekund i one się już jakby wychodzą z ukrycia. Używamy. Możemy serwer loga odpalić, żeby wiedzieć, kiedy już się skończyła emisja. On dead, did it, pyk. Już potem jak zaczniemy to używać, to nic się nie będzie działo, one nie będą znikać, bo przy każdym kliknięciu tego czerwonego itemka na tym mobku to będą one znikać. Lecimy dalej na anteny. Również serwer loga można sobie mieć odpalonego, żeby niepotrzebnie nie latać za dużo. O, jest komunikat, ostatnia antena została zrobiona. Tutaj last pour, get to disable. No i możemy tak naprawdę polecić oddać misję, ale zróbmy jeszcze sobie te kolejne misje i dodatkowo polecę tutaj na te crawlery się. Po kliknięciu na ciało crawlera musimy poczekać, aż ono stanie się, o, widzicie, tak się robi taki ciemny kolor. Musimy zebrać 8 sztuk. Pierwszy raz robię tą misję, nigdy jej nie robiłem, ona jest po prostu czasochłonna i bez sensu ją robić. Nie ma crawlerów, dobra, ja lecę na... Będę sobie od razu zbierał te jajka. Tutaj mamy barierę, normalnie jak jest stage pierwszy, to ta bariera zamknięta, to się nie da wejść. I lecimy od prawej wieży. Można sobie pooznaczać, polecam pooznaczać sobie SQM-y, na których dajemy od razu bezpośrednio przed barierą. Żeby tutaj wejść, to klikamy na barierę prawym, przenosi nas. Możemy sobie po odebraniu tego, jakby tej nagrody za 50 punktów, możemy sobie między tymi barierami skakać, ale generalnie wbijamy się do pokoju. Tutaj jest ten insectoid cell, klikamy, zawsze nam to jajko spadnie, tylko uważajcie na kapa tutaj, bo może wam się szybko skończyć i będziecie musieli zawrotę robić, więc mniejsze poziomy, no to miejcie na uwadze, że tych seli się tutaj zbiera troszkę. Jest chyba z 16 do zebrania, zaraz zobaczymy, ile ich będzie, więc 16, no prawie 1000 kapa potrzebujecie. Potworki oczywiście można omijać, ewentualnie te crawlery nabiję już 8 sztuk potrzebuję, żeby tam coś zrespić. Nie wiem, ja tej misji naprawdę nigdy nie robiłem.
Przez co ja nigdy nie wykonywałem, bo to opóźnienie po prostu wymagane. Jak zabijemy crawlera, to musimy odczekać, aż on tam te parę sekund minie i możemy zebrać. Ja tu zwykle to omijałem. No i tutaj możemy zrobić jeszcze kolejną misję. Na tych wieżach, co mówiłem, na stage'u drugim jest misja pierwsza, taka prostsza, że trzeba zabić kolosy i dodatkowo na spidrisach, na ciele spidrisa używamy Regent Flaska. I on się naładuje, jest taki aggressive fluid, on 4 minuty będzie jakby naładowany, jeżeli tego nie użyjemy. No i tutaj mamy takie monolity i trzeba na te monolity kliknąć, on wybucha, znowu nam się robi flask. Znowu możemy naładować sobie kolejnego monolita, rozwalamy. To jest też dość przyjemna misja, bo no wiadomo, aczka sobie wbijemy, przy okazji 2 punkty. No i tu jest ostatnie piętro, bo właśnie na ostatnim piętrze respi się overseer. To jest chyba jedyny overseer, który jest na prawej stronie. Tutaj mamy 7 pięter, no i z każdego piętra mamy po jednym jajku, więc już mamy 7 jajeczek. Potem na sam koniec odcinka zrobimy opening tych wszystkich jajek. Przelecę się jeszcze na sam koniec po -1, zobaczymy, może się jakiś zrespi bosik. Jak już odbieramy, stage ogólnie trzeci trwa 5 dni. Jeżeli wykonane jest 200 tasków, to stage spadnie z trzeciego na drugi. Już z drugiego na pierwszy nie jest w stanie spaść ten stage, więc będzie ten jakby drugi stage otwarty do momentu, kiedy ktoś wbije trzeci stage, no ale warto właśnie dobić sobie ten, tak naprawdę jedna osoba może wpłynąć na ten cały world change na serwerze, bo na wbicie 200 tasków jest czas od SS-a do SS-a, czyli 24 godziny, także jak ktoś jest cierpliwy i lubi się tak monotonnie bawić w tę giereczkę, to o, dwa gooey massy kolejne spadły. Overseery właśnie są spoko pod tym względem, że lecą z nich gooey massy, więc na przykład na double locie polecam sobie wbicie. No ja overseerów mam zabitych połowę, już przekroczyłem właśnie połowę. Także jeszcze troszkę, bo trzeba ich 2,5 tysiąca. I jeszcze elit spidrysów jest sporo. Spidris elitów jest do 1000 do zabicia, a nie, w sumie waspoidy to też 1000 sztuk, Spittery też tysiak, Swarmery też tysiak, Insectoid Workery, Spidris Elity, Crawlery, Spidrisy i Kolosy. Także jest tutaj dużo bestiarek do wbicia, to jest właśnie fajna miejscóweczka, żebyście sobie ją wbili. A Ladybugów 500, wcześniej mówiłem, że 1000, to mój błąd. Wbite mam te Ladybugi, biedroneczki 500 sztuk. No także mamy bestiarek raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 do wbicia samych bestiarek na tym spocie. Plus dodatkowo zarabiamy sobie poprzez zbieranie tych gooey massów. Ludzie to mniej więcej skupują po 60, 70 przeważnie. Dobra, zbijemy kolosy, żeby oddać misję. Tutaj anteny są zbite wcześniej. <clears throat> Spidrysy to jeszcze jedna sztuka. Tam to było wbite. To będziemy robić na sam koniec. Jeszcze 5 kolosów. No i tutaj pory też wbite były na samym początku. Więc jeszcze jeden monolit do wbicia. No jest tutaj.
Cyk, no i dwa punkty wpadły, więc zawsze można przy okazji sobie to wbijać. Wchodzimy z wieży tą samą drogą, co byliśmy, tutaj nie ma żadnego skrótu, trzeba sobie trochę po tych pięterkach pobiegać. Na mniejszych poziomach, no to polecam tutaj jednak Magic Walla używać w przejście, albo po prostu mieć ze sobą, albo właśnie Magic Wall, albo nie wiem, druid jak ma krzaki, to sobie używajcie tego, bo nie będzie was wtedy blokowało to w przejściach. Nie będzie trzeba tego wybijać, bo to jest dużo takich pojedynczych przejść, jednokratkowych w sensie. No dobra, tutaj w spoilerze widziałem, że ten bębenek, który dostajemy od NPC-ka, o, używamy go i Swarmer Hatching się respi, bo to myślałem, że to jest losowo. Kolejną bębenek, a nie, już się nie respi. Not ready to be used again. Ojeju. I to jest cooldown na zbijanie tego. O Jesus. No dobra. Pójdę szybko, oddam misję. O, jest. Jest delikatny. No, dlatego nie robiłem tego, no. To wszyscy mi zawsze odradzali tej misji i mieli rację. No dobra. Tu jeszcze jest nie dość, że trzeba czekać na crawlery, które muszą jakby ten etap, gdzie można je przesuwać i można używać tego itemu, to jeszcze trzeba czekać, aż bębenek będzie aktywny. Także no nie warto ją robić, chyba że naprawdę ktoś achievementa chce wbić. No jak widzicie, ja miałem tę misję w nosie. O, widzicie, 2 na 8. Trzeba 8 razy tak zrobić. No jest to słabe. No i teraz to, co mówiłem. Podbiegamy sobie hide disable yes, hide blind yes, hide pyk. No i od razu te zbędne itemy nowe wywalamy na ziemię, więc jak widzicie czasami, no większość ludzi tak to od razu wywala. To jest takie potwierdzenie, że nam się misja zaakceptowała, bo mamy po dwa z tych itemków w backpacku, od razu wywalamy je na ziemię i jest porządeczek. Tak samo możemy oddać misję break i to jest ta misja z Spidrisami, no i tak samo mogę od razu break yes, wziąć kolejny i będę miał już dwie te flaski. Może przy okazji wybijania lewej wieży sobie też to wbiję. Będę miał expa i tego favor expa na kolejne wejście na hive'a. I lecę teraz na lewą wieżę, a potem na -1 i sprawdzimy sobie bossy. Dobra, zaczynamy od +1. Kolejne jajka zbieramy. Na double locie jest bardzo fajnie wpaść tutaj na tę miejscówkę, szczególnie właśnie na -1, gdzie jest dużo hive overseerów. Tam jest ich około 10, plus dodatkowo bossy, bo nie dość, że leci nam do 4 jajek z overseera, no to jeszcze dungballe, które też tam po 100, po 150, po 200k ludzie skupują. O, w tym miejscu odbieramy outfit, zabijemy sobie jednego overseerka, zobaczymy, może się poszczęści. No właśnie, żeby odebrać outfity, znaczy outfit i addony. Widzicie, nic nie spadło. Overseer respi do dwóch spidris elitów. Tutaj mamy ten Tę kratkę, na którą trzeba kliknąć, żeby uzyskać addon. Jak będę miał 1000 punktów, to będę musiał tutaj przybiec i sobie wbić pula. No mówię, najprostszy sposób na wbicie outfitu to jest kupienie na markecie, jeżeli są, bo nie zawsze świat ma tyle dungballi na markecie, żeby w ogóle wbić, nie wiem, outfit sam, a co dopiero o addonach, bo każdy użyty dungball to jest 10 punktów, więc trzeba by kupić ich 100. I tutaj wejście na -1 jest po lewej stronie, tutaj na tym poziomie 0, tak samo jak i na prawej stronie była kotarka, to tutaj jest właśnie też ten sell, trzeba o tym pamiętać. Schodzimy sobie na dół, możemy też polecieć w prawo, na początek zebrać za pamięci. W ogóle tędy jest taki szybki skrót, pojawimy się po prawej stronie, już nie będę tutaj wchodził, żeby nie stracić czasu, ale tutaj też jest do zebrania jajo. Tutaj chyba nie było, a nie, jest kolejne, po prawej stronie. No i tak jak mówiłem, 16 jajek jest do zebrania z takiej jednej rundy, bo mam 18, z uwagi na to, że z Overseera mi wcześniej właśnie spadły te dwie sztuki, także 16 sztuk, no tutaj na harmonii jest te 60, powiedzmy 70k, za tyle występują na shopie. No i tutaj metodą, powiedzmy na większym levelu to można śmiało wbiegać sobie w te mopki, ale generalnie nie polecam tego na mniejszym poziomie, bo ja sobie zawsze wbiegam, patrzę tylko po liście, czy się nie zrespił boss. W ogóle jak zabijecie tego bossa, to wam się pojawi na samej górze Hunt Analyzera. Tutaj po prawej stronie się respi maw. Teraz na ekranie wam wrzucam jeszcze raz dla przypomnienia miejscówki, w których się pojawiają te bossy. Może się jeszcze trafi, no na pewno będę tu przychodził, jak już się odbiera i jakby marnuje te 50 punktów na wejście. Mamy wejściówkę do momentu, kiedy nie zniknie trzeci stage, także warto korzystać na maksa z tego. Widzicie, to jest mnóstwo, mnóstwo spidris elitów, one są mocne, więc naprawdę uważajcie na nie. Ubierajcie się na ziemię tutaj, jak widzicie, no damage jest głównie z fizyka i z ziemi, więc jakieś tam w ostateczności SSA można przepiąć, jakby nas trapnęło, albo ringi. No i tutaj też same overseery, nie ma fleshslicera. No dobra, to zbijmy sobie to, żeby dokończyć taska na kolosy i tak naprawdę to tyle, co musicie wiedzieć o tej miejscówce. Możecie sobie na zapas powbijać punktów, możecie tak naprawdę zgadać się z jakimiś kolegami na serwerze, jeżeli na przykład jesteście na nowym serwie, to myślę, że ludzie to wykonują, ale nawet jeśli nie wykonują, to najlepiej 2-3 osoby to robić, ale osobno, bo zbieranie tych anten, co prawda to nie jest problem w parę osób, ale te pory, które się klika tym zielonym itemkiem wcześniej, to 2 minuty się respią, więc będzie nam to troszkę przeszkadzać, że ktoś jeszcze biega z nami. Także misję wykonujcie sobie solo, tak polecam wam. I tylko te 3 sztuki. Dobra, skupiam się teraz już na Overseerze. Może jeszcze spadnie jajko. Nie spadło. Jeszcze jeden jest.
No nie zawsze lecą, ale no 2,5 tysiąca sztuk na pewno poleci wam paręset tych jajeczek. Tutaj jeszcze szybki rzut oka. No niestety nie uda się pokazać wam, jak działa dung ball. Bo ogólnie dung ball to jest taka świecąca kulka. Bo lecą tutaj też takie dungballe. Nie mam żadnego backpacku. Wyjdę tym skrótem, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Jak ktoś nie chce lewą stroną wychodzić, to tutaj jak się ropniemy, no to już nie ma powrotu. Tutaj nie ma jakby możliwości odkopania, pojawiamy się po prawej stronie. No i możemy powiedzmy szybciej wyjść. Jak nam się na przykład poty skończyły, a przy wejściu było dużo alurka i dużo mobków, to możemy sobie tak wyskoczyć szybko. Gooey massy tam po 75k do stówki, parę sztuk akurat na harmonii, a dungballe występują właśnie takie tańsze, są zwykłe kreator produkcji, a te dungballe świecące, wow, tutaj ktoś chyba skupił ostatnio, bo po 500k to jest bardzo drogo, tak to po 350, po 200k, no te dungballe świecące lecą z bossów, tak jak już mówiłem, więc warto je zbierać, no spora cena, nie spodziewałem się, że aż tyle teraz kosztują. Po użyciu 18 jajeczek taki jest mój lot. 2 hellpotiony, 4 platynki, 70 larw było, to jest zwykłe jedzenie, dość ciężkie, więc w sumie nie jest to jakieś coś rewelacyjnego. Perełki, 8 Great Mana Potionów. Dobra, ja odcineczek kończę, widzicie, balans milion około GP-ków. Jeżeli chodzi o input analyzer, to 20% przy takim EQ, jakie mam, ja tam biegam bez EQ, bo szkoda mi imbu, ale głównie to fizyk i właśnie ziemia, więc tak się tutaj ubierajcie pod fizyka głównie. I co, kończę ten odcineczek. Zostawcie followka, jak wam się to podobało, to dajcie też łapeczkę w górę, żeby była to oznaka, że wam się podoba. Jak macie jakieś pomysły jeszcze na inne takie questy, takie world change, które miałbym opisać, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście wszystkie poczynania i zaraz tutaj będę odpalał streamka i biegał po bossach i robił inne ciekawe rzeczy, to możecie obserwować na Twitchu, SzczupakTvGaming. Zostawcie obserwację, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Streamki są tak naprawdę codziennie, czasem rano, czasem w nocy, o północy, po północy, więc wszędzie zawsze można mnie tam trafić. Dobra, bez zbędnego gadania, trzymajcie się i miłego dzionka, nara.